Dzień dobry. Dzisiaj troszeczkę inny przekaz, inna forma przekazu. Zawsze piszemy o tym wszystkim, co dzieje się u nas, o naszych przemyśleniach, o naszych sprawach. Dzisiaj krótki filmik o tym, jakie decyzje zostały podjęte. Otóż niedawno otrzymaliśmy piękną kartkę, cudowną kartkę z podziękowaniami za koncert, który miał odbyć się w marcu, a który na 2 dni przed jego planowaną datą został odwołany. Został odwołany z wiadomych powodów i nie odbył się do dnia dzisiejszego. Ta kartka była swego rodzaju impulsem do podjęcia rozmyślań, rozważań, dyskusji na temat koncertu i wspólnie wraz z całym zespołem Trzy Akordy doszliśmy do wniosku, iż koncert powinien się odbyć mimo wszystko w tym roku. Jesteśmy to winni wszystkim sponsorom, wszystkim ludziom, którzy dopytują, którzy nas wspierają, którzy cały czas nas pocieszają, którzy są w każdej chwili z nami, którzy mówią nam, że czekają na nasze występy, na ten czas, kiedy będą mogli wieczór spędzić razem z nami. Dlatego mając na uwadze to wszystko, mając również na uwadze sytuację, jaka nadal panuje w naszym kraju, na świecie, sytuacja związana z epidemią, chcielibyśmy poinformować Państwa, iż koncert odbędzie się 24 października. Koncert odbędzie się 24 października o godzinie 19:30 i będzie to koncert transmitowany bez udziału publiczności, chyba że do tego czasu zmieni się coś diametralnie, jeśli chodzi o obostrzenia związane z organizowaniem imprez masowych, większych skupisk ludzkich przy takich właśnie imprezach. Ale jeżeli nic się nie zmieni, to koncert odbędzie się, ale będzie transmitowany i bez udziału publiczności. Ewentualnie na sali pojawią się nieliczne osoby z naszego najbliższego grona, czyli z kręgu naszych rodzin, ale jednak mając na uwadze bezpieczeństwo, nie będziemy w tym czasie mieli na sali większej ilości osób. Raz ze względów właśnie, tak jak już wspomniałam, bezpieczeństwa. Dwa, nie chcemy nikogo wyróżniać, nikogo skreślać na takiej zasadzie, że przy ograniczonej ilości osób i przy biletach, które musielibyśmy wprowadzić, aby mieć kontrolę nad liczbą osób, które będą się na tej sali znajdować, nie chcemy, aby ktoś znalazł się w takiej sytuacji, że nie znalazł się w tym gronie, gdyż poprzednie dwa koncerty sprawiły, że sala była wypełniona po brzegi i teraz nie chcielibyśmy takiej sytuacji, że ktoś bardzo chciał, a nie mógł w naszym koncercie wziąć udziału. Dlatego całość będzie transmitowana na Facebooku, na naszej stronie na YouTubie i w miarę możliwości postaramy się również tę transmisję zapisać. Jeżeli ktoś nie będzie miał dostępu do internetu, to również jeżeli zostanie nam to zgłoszone, postaramy się w jakiś sposób to nagrać, przekazać, tak aby każdy mógł to zobaczyć. Więc będzie nam niezmiernie miło, jeżeli przywitają nas Państwo 24 października o 19:30 u siebie w domu i razem z nami spędzą, myślę, że około 1,5 do 2 godzin. Serdecznie zapraszam na koncert muzyki rozrywkowej na przestrzeni lat.